Hej, jak pewnie pamiętacie, w tamtym roku zrobiłem pewien nietypowy materiał, ponieważ mówiłem wtedy o pewnym kalendarzu, kalendarzu gwiezdnym dokładniej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli rok, który już praktycznie mija w przeciągu kolejnych dwóch tygodni, to niecałych dwóch tygodni. Natomiast w tamtym roku, jak zapewne pamiętacie, był to kalendarz, za który odpowiadała Zuza z Instagrama Zusowjacku. Koniecznie wchodźcie na tego Instagrama i obserwujcie Zuzę, bo robi wiele świetnych rzeczy i wiele dobrych rzeczy przede wszystkim, ponieważ to, o czym dzisiaj powiem i o czym mówiłem zresztą rok temu, to właśnie Gwiezdny Kalendarz, czyli jest to pewna inicjatywa, która w tamtym roku była inicjatywą fanowską, w tym roku również jest to inicjatywa fanowska, e, troszeczkę jednak większa, o czym za chwilę powiem. E, I jak pewnie pamiętacie, był to kalendarz, który w całości był wypełniony zdjęciami cosplayerów, czyli fanów, którzy przebierają się i odtwarzają pewne postaci z filmu z Gwiezdnych Wojen. I były to głównie cosplay, byli to głównie cosplayerzy z organizacji takich jak Rebel Legion, jak pięćset pierwszy Legion, ale też ci mniejsi niezrzeszeni cosplayerzy. I wtedy, jak pamiętacie, ten kalendarz wypadł naprawdę nieźle i w tym roku również kolejna edycja tego kalendarza się odbyła. Tutaj ten kalendarz oczywiście również mam. Jest on, wygląda on tak. Okładka jest świetna, Vader jest na tej okładce cudowny, ale za chwilę do tego jeszcze przejdę. Natomiast co jest istotne, w tym roku nie dwie organizacje robiły ten kalendarz, tak jak było to w roku ubiegłym, ale również dołączyła do tego trzecia organizacja, czyli Mandajaim. A co za tym idzie, ja też miałem wkład w ten kalendarz, również teoretycznie jechałem na zdjęcia, gdzieś tam jestem w tle, no, w, ale jestem trochę mniej widoczny mimo wszystko, no ale trzecia organizacja również jest tutaj do tego dopisana. I zanim jednak zrobię przegląd tego kalendarza, i zapewne już widzieliście post na Facebooku, jeśli nie, to tam również Was zapraszam. Dochód z tego kalendarza będzie praktycznie w całości szedł na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. A zatem, jeśli kupicie ten kalendarz, będziecie mieli naprawdę bardzo fajną rzecz na cały rok na swojej ścianie, a zrobicie też coś dobrego. Nie jest to aukcja, tylko jednorazowy zakup, więc możecie kupować. Link oczywiście będzie w komentarzu, więc koniecznie taki kalendarz tutaj kupujcie. Ja również, no ten egzemplarz akurat dostałem prywatnie od Zuzy, no ale sam również zapłaciłem, ponieważ no, uznałem, że mimo wszystko dobrze jest wspomóc coś takiego jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym roku spotykamy się w łódzkiej Manufakturze. Część również, z tego co wiem, planuje iść w Warszawie.
E, więc możecie wspomóc e, właśnie wośp albo kupując taki kalendarz, albo nie wiem, licytując e, coś, co jest akurat przeznaczone konkretnie na orkiestrę, czy nawet wrzucając jakiegoś drobniaka do puszki. E, każdy gest tak naprawdę się liczy i pamiętajmy, że jest to e, tak naprawdę mimo wszystko ogólnopolska pomoc. No, ale dobra, może przejdźmy do samego kalendarza i zobaczmy, co tutaj w środku widzimy. Na samej okładce świetne zdjęcie, w ogóle za zdjęcia odpowiada e, Margielson, e, więc również no, tego pana tutaj mogę polecić. W każdym razie zdjęcie na okładce jest naprawdę ładne. Krzysiek jako Vader e, wypada no wręcz filmowo, bym powiedział. Mamy pilotkę z Rebel Legionu. Tutaj również bardzo ładne zdjęcie, Piotrek jako Kylo Ren oraz Nasta, moja dziewczyna, jako Rey, więc też sobie to zdjęcie cenię. W marcu mamy Revana i tym Revanem jest Nox. No i my jesteśmy w kwietniu, cała nasza organizacja, a raczej ta część, która pojechała. E, mamy Eorna, Foxa, Jaya i cała reszta jest rozmazana w tle. Nie wiem, mamy Inę, obok niej stoję ja i wystaje mi naramiennik, gdzieś jest Katarn. No, dużo nas tam było, bez wątpienia. Znowu kolejne świetne, klimatyczne zdjęcie Vadera. Dalej mamy Damiana, który w tamtym roku przebrał się za Kylo Rena i miał świetne grudniowe zdjęcie. Tym razem jest on w zbroi Dina Djarina, ponieważ teraz się przebiera również za Mando. Również jest zresztą częścią Mando Aim. A także z tyłu mamy Kobiego, który jest w stroju Boby Fetta z serialu Księga Boby Fetta właśnie. No i mamy Agatę jako Leję, która również według mnie świetnie wygląda w tym stroju. Zresztą ma urodę Carrie Fisher, co zresztą myślę sami widzicie. Właśnie inicjatorka naszego tutaj kalendarza, czyli Zuza, również się w tym kalendarzu pojawia. Osobne zdjęcie Kobiego w roli tutaj Boby Fetta z serialu Księga Boby Fetta. Wspaniały serial. I znowu Damian, który stoi w zbroi Dina Djarina. To zdjęcie również bardzo lubię. Na listopad mamy Milenę oraz właśnie Krzyśka w zbroi Vadera. No i grudzień, najlepsze na koniec, no, chciałbym tak powiedzieć. E, mamy tutaj zdjęcie naszej organizacji, e, właśnie Mandajem. E, trochę więcej nas tutaj widać, kawałek mojego hełmu wystaje. E, również e, gdzieś tam jest Q L. E, jeszcze jest kilku innych e, Mando, których tutaj e, na zdjęciu zresztą widać.
E, nie wiem, Katar, Juku, Jankes, no cała nasza gromada, można powiedzieć. E, większość, a raczej nie większość, ale znaczna, e, ta bardziej aktywna część na jednym e, zdjęciu. No i dobra, to jest cały ten kalendarz. Tak on wygląda, więc myślę, że warto się nim zainteresować. E, jeśli chcecie ten, kupić sobie taki kalendarz, no to link jest w opisie. Wejdźcie na aukcję, zamówcie kalendarz e, i e, wtedy dostaniecie go. Raczej już się na święta nie załapiecie, ale na nowy rok myślę, że na spokojnie. E, a nawet jeśli nie, no to po nowym roku przecież no, też nikt wam nie broni, nie broni tego e, zakupić. E, bardzo fajna rzecz. E, cieszę się, że w tym roku również mogłem ten kalendarz bezpośrednio wspierać i mogłem brać udział w jego powstawaniu. E, miejmy nadzieję, że kolejne edycje tego kalendarza będą zwyczajnie coraz lepsze. E, ja tutaj ten kalendarz po prostu mogę mieć do kolekcji. Lubię tego typu rzeczy mimo wszystko w kolekcji mieć. E, I e, przy okazji, jak już powiedziałem, za kalendarz zapłaciłem e, i od razu też wspomogłem Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wy również koniecznie to róbcie, e, czy to właśnie wrzucając do puszki, jak mówiłem, e, czy też, e, czy też kupując jakieś rzeczy na poszczególnych aukcjach, jak chociażby ten kalendarz. No i poza tym, jak już powiedziałem, wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ostatni weekend września. Będzie mnie można spotkać w łódzkiej Manufakturze, będę chodził w swojej pięknej, pomarańczowej zbroi. I cóż, tak jak zresztą inni gwiezdnowojenni cosplayerzy, również jak mówiłem, inne większe miasta, Warszawa, Wrocław, nie wiem, Toruń, wszędzie myślę będziecie mogli kogoś spotkać, kto będzie kwestował. No dobra, myślę, że to by było już na tyle, bo powiedziałem raczej wszystko na temat tego kalendarza, co miałem. Jeszcze raz zachęcam, kupujcie, kupujcie, jeszcze raz kupujcie, jest to naprawdę świetna, świetna rzecz. No i cóż, do zobaczenia w następnym materiale i co? Widzimy się na Wielkiej Orkiestrie Świątecznej Pomocy.